Cześć, tu Taoczin i to jest unboxing nagrody w konkursie wideo, kanału Wideo Recenzje oraz strony gamefaction.pl. To są moi współlokatorzy, pomocnicy, którzy pomogą mi właśnie otwierać to pudło, które do mnie przyszło, a właściwie dostałem je, bo mogłem je odebrać osobiście na Pyrkonie, gdzie również się dowiedziałem, że niedługo też będą nowe konkursy i prawdopodobnie chyba też wezmę udział, bo jeżeli to jest do zrobienia tylko film, no to sama przyjemność. Link do kanału macie poniżej, a ja już zabieram się do dzieła. Siostro skalp. Ale jak się... Dobrze, więc zostało już otwarte. Co my tu mamy? O mój Boże. Mamy tak. Torbę, w której jest bidon. Dobrze mówię?
Chyba.
To wygląda na bidon. Przeczytaj, Kamil.
Safirę.
Chwilę.
Szafir może wiem. Albo szafir.
Sapphire. Safirę. Nie tak nie widać, bo tak nie teraz jest okej. Dalej, co my tu mamy?
Komplet fajerwerków.
Komplet fajery. Przepraszam. To jest bodajże... To jest klawiatura. Kamil, co to jest?
Wiesz, że ja tu mam...
Możesz zdjąć to.
Widzę, że to jest The Ultimate Gaming.
Gir.
Gaming?
Gaming.
Więc... Co to jest? Dobrze, możemy otworzymy od razu. Proszę o nóż.
No i ręcznik.
Nie, to nie jest ręcznik. To jest epicka podkładka pod mysz! Pod w ogóle wszystko!
Podlaski.
To jest obrus.
Strike.
A czemu to wygląda na klawiaturę?
Przepiękna rzecz.
Bo to jest do klawiatury.
To jest o... A.
To jest podkładka do klawiatury.
A, bo to jest klawiatura narysowana.
A ja myślałem, że to jest to.
<laughs> Oto i podkładka pod klawiaturę.
To jest klawiatura.
Fajna. Dobra.
Może się zmieści na
Przechodzimy dalej. Co my tu mamy? Książkę!
Z czego się śmiejesz? StarCraft 2, punkt krytyczny.
A to im pokazuję.
Znaczy wam na razie pokazuję, żebyście wiedzieli, a teraz specjalnie dla was, widzowie, StarCraft 2, punkt krytyczny. Dobrze, cena jest z tyłu i nie było widać. O. Smycz, a nawet dwie, bo jeden.
Jedna dla mnie.
Rezerwuję.
Z PS Vita
Ty już masz jedną.
oraz druga z MSI.
Już masz jedną.
Jeszcze jedna smycz, taka trochę mniejsza. Jeszcze nie otwarta. Dobrze, patrzymy dalej. Torba na zakupy! Jej! Energooszczędna. Nie, to nie tak.
Tak.
<laughs> To nie tak się nazywało. Jaka to jest torba?
Biodegradowalna? Nie wiem.
Torba energooszczędna i biodegradowalna zielona.
Ekologiczna to jest, tak?
Ekolo.
Zielone ludki, tak Greenpeace'y i inne takie. Przywiązywanie się do drzew.
Web Kingstona. Fajna gumowa, fajna czerwona gumowa głowa
Poker face jak na tym.
Ile trzeba?
z firmy Kingston. Fajna gumowa czerwona głowa.
Miał co w nocy bić.
Postawię sobie na parapecie, co ty gadasz? Co my tu dalej mamy?
Tutaj.
Raper.
Krater.
PC DVD to jest gra.
Jeszcze słyszę, ale dobra.
Ja też. Ale już słyszę.
Tak?
Niekończąca się przygoda.
No brzmi to, ci powiem.
Brzmi zachęcająco. Krater. Oto ta gra. Dobrze, patrzymy dalej.
Ło, paczka <clears throat> prezentów.
Trochę małe.
Paczka prezentów. Wygląda jak na łokieć.
Małoczokiernik?
Nie wiem, kiedyś otworzę, zobaczę, jeżeli się przekonam do tego.
Może teraz otworzysz.
Nie boję się. Jest tak zapakowane.
To my otworzymy za ciebie.
Co my tu mamy dalej? Game Book. Książka i gra. Mount and Blade Warband. Ogniem i mieczem. Dzikie pole.
To jest tych najnowszy.
Wygląda jak ten. Książka, którą czytają. To jest?
To już było.
Warband. Dobra, patrzymy dalej. Nie wrzucaj tego, co tu było.
No wiesz, właśnie wiem.
Co to jest?
To jest notatnik, możesz pamiętnik Taoczina prowadzić.
Więc pamiętnik Taoczina.
Albo kalendarz.
Gigabajt na nim pisze. O, jest zakładka Gigabajt.
To najważniejsze.
To jest najważniejsze.
Ci, że zazdroszczę.
To była zakładka, zakładkę też wam pokażę.
Ja sobie to robię.
Mam nadzieję, że dobrze widać w miarę. Dobrze.
Czyli długopisy muszą być.
Trzy długopisy. Trzy takie o. Trzy długopisy muszą być. Dalej. Przypinki. 4, 5. 5 przypinek. 6 przypinek.
Płynej teraz.
Z PS-em. Oto przypinki. Dobra, masz. Masz mi się wbiegło. Co my tu mamy dalej? Piłeczka. Mimo że patrzę, dalej się odbija.
Też jakaś rama podkładka czy coś. A może. Jak się spocisz, to wiesz, się wyczesz.
To będzie podkładka pod myszkę. Tak, to jest podkładka. No. Intelem. Z MSI. MSI, przepraszam. Oto ta podkładka.
To coś ci się zaraz spodoba, weź bryloki.
Oto są i bryloki.
Ten ci się najlepiej spodoba.
No dobrze. Jest szafir. Safire, tak jak żeśmy widzą. To jest ten. Dalej jest taki ładny samochodzik Mobile One.
Brum brum.
I ostatnie to jest Tekken! <laughs> Yeah!
Wiele ci się spodoba.
Bryloczek z Tekkenem. Dobrze. No i coś jeszcze mamy? Jest pendrive MSI.
Tam na spodzie masz chyba ile pojemność czy ma.
Jest 4 GB. No i Kamil dostał
Bombonierka! <laughs>
<laughs> najważniejsza, największa nagroda.
Ja biorę czekoladkę w kółko.
Przeczytaj, bo ty musisz przeczytać.
Templarius Gladiator.
Templarius Gladiator. Jakoś wyszło.
Templarius Gladiator. Klawiatura nowej generacji, którą podłączę do laptopa. Jej. To by było na tyle. Spodziewałem się mniej rzeczy, szczerze mówiąc. O, jest instrukcja po rusku.
No ale fajnie.
Będziemy czytać.
A po chińsku jest?
Czytaj.
Nie.
Czytaj. Nie ty, tylko ja. Nie. <laughs>
Więc to by było na tyle.
Był ze mną Mawciej
Siema.
i Kamil w szaliku. Więc ja się z wami żegnam. To był unboxing rzeczy, które otrzymałem dzięki uczestnictwie w konkursie.